Cześć! W tym materiale pokażę Wam, jak zwykły pokrowiec na koło potrafi uratować niejednokrotnie życie. Zapraszam do oglądania. Jak widzicie, przedmiotów mieści się dosyć sporo. Na wstępie jest to wąż do napełnienia wiader. Niejednokrotnie jest tak, że po prostu nie mamy jakiegoś głębszego zlewu, żeby można było nabrać sobie bardzo przyjazny, że tak powiem, sposób dla użytkownika, tylko po prostu trzeba wkładać jakieś to wiadro pod kątem, potem wiadomo, jak wyciągamy z tego zlewu, no to wylewa się wszystko. Taki wąż ułatwia znacznie te kwestie. Następnie jest to opryskiwacz półtora litrowy. On również bardzo fajnie się sprawdza do takich mniejszych rzeczy, gdzie nie możemy podejść po prostu zwykłym sprzętem, opryskiwaczem takim większym. Następnie jest wąż ssący do odkurzacza na sucho. Każdorazowo, jak jest jakiś większy problem, zawsze warto odkurzyć, żeby po prostu było mniej pracy później. W dalszej kolejności jest to wąż do opryskiwacza oraz to jest bardzo fajny gadżet. Taka podkładka niejednokrotnie ratuje kolana, bo jest często tak, że przykładowo podłoga jest twarda, nie wiem, brudna, często jest na niej woda. No to dobrze jest mieć coś takiego w swoim arsenale jeszcze. Na samym końcu znajduje się wąż do odkurzacza piorącego z ssawką, pięciometrowy. Taka długość mieści się bardzo fajnie w tej torbie. No i przede wszystkim większy też by wszedł tak naprawdę. Słuchajcie, nie polecam Wam kupować najtańszych pokrowców z tego względu, że bardzo często te uszy obrywają się, no bo jakby nie było, jest to dosyć spory ciężar dla takiej torby, no jak ona jest jakaś, tak powiem, lichej jakości, no to będziecie mieli problem, prawda? Jak to się wszystko urwie i nie daj Boże spadnie wam ze schodów. Dodatkowo takie lepsze pokrowce mają jeszcze otwór wentylacyjny i on dodatkowo u nas się bardzo fajnie przydaje, no bo wiadomo, woda się zawsze gdzieś tam troszeczkę zbiera, no i za pomocą takiego otworu może bardzo łatwo odparować. W tym materiale to już wszystko. Dziękuję za obejrzenie i zapraszam ponownie do następnych. Do zobaczenia. Cześć!